Oto miejsca w Chorwacji, które zobaczysz na tym kanale nie tylko dzisiaj, ale i w najbliższych tygodniach oraz miesiącach. Piękna Baska Voda z długimi terenami spacerowymi przy pięknych plażach. Stamtąd przespacerujemy się do klimatycznej Breli, gdzie naprawdę warto zostać na dłużej. Odwiedzimy też Podgorę, czyli nieco spokojniejszą miejscowość z fenomenalnym kolorem wody. A skoro większość czasu spędziliśmy na Makarskiej Riwierze, to oczywiście nie może też zabraknąć samej Makarskiej. Postanowiliśmy również sprawdzić jedną z mniejszych miejscowości, czyli Mimice, gdzie we wrześniu był już odczuwalny koniec wakacyjnego sezonu. No i oczywiście Split, miejsce, które nas połączyło i w którym mieszkaliśmy w Chorwacji na stałe. Jesteście ciekawi naszych filmów z wyprawy do Chorwacji na Makarską Riwierę? Koniecznie więc zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić więcej chorwackich widoków w kolejnych filmach z wyprawy do Chorwacji we wrześniu. To jest odcinek techniczny. Tak naprawdę, <laughs> tak naprawdę już wracamy z Chorwacji i to jest nasz ostatni dzień, ale jednocześnie pierwszy taki oficjalny, premierowy można powiedzieć film, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać po tych najbliższych filmach. Podsumowując, gdzie my byliśmy i gdzie i co zobaczycie w następnych filmach, dlatego warto zasubskrybować kanał, bo będzie sporo Chorwacji jeszcze w tym roku, aż gdzieś tam do listopada, może i grudnia. Kto wie, gdzie byliśmy?
Baska Voda, Podgora, Brela, mm, Mimice.
Aha. Aha. Tak. Mimice. Makarska.
Tak.
E, co tam potem jeszcze było? Mm, no Split, gdzie jesteśmy te, teraz tutaj na plaży Żnian i będzie oddzielny odcinek ze Splitu, z naszych starych miejscówek, ale będzie też odcinek głównie skoncentrowany e, na właśnie plaży Żnian. E, I ogólnie dzisiaj w odcinku będzie takich więcej trochę widoczków, czyli właśnie widoczków takich, jakich będziecie mogli się spodziewać właśnie w kolejnych filmach. Taki skrótowiec i jednocześnie słowo wyjaśnienia. Jeszcze w międzyczasie będą pojawiać się prawdopodobnie filmy z mojej pierwszej chorwackiej wyprawy w tym roku. To resztka takich filmów powiedzmy, tak? Czyli tam z Półwyspu Pelješac i z okolic Dubrownika. Będzie tam trochę filozoficznych kwestii, trochę widokowych kwestii. Ja już nie pamiętam, co tam zrobiłem, ale filmy już są gotowe. Natomiast chcieliśmy się z wami podzielić właśnie tym, co jest już i co zobaczycie dzisiaj. Także kilka e, krótkich ujęć właśnie z tych, e, z tych naszych wypraw teraz we wrześniu, żebyście też zobaczyli, jak te miejsca wyglądają we wrześniu, końcówką sezonu. E, tak w skrócie, co Ci się podobało najbardziej i na które filmy Ty czekasz, żeby obejrzeć, jak ja już je zrobię?
Ja czekam na śmieszny film.
<laughs> No, no.
Tam będzie bardzo dużo kotów e, i różnych śmiesznych takich momentów.
<laughs> No tak, to, czyli to takie filmy, <laughs> które normalnie się nie nadają tak naprawdę do, do normalnych, do normalnych odcinków, w sensie takich, ale na samym końcu tak, rzeczywiście będzie coś takiego, także może też warto na to poczekać, żeby się pośmiać, żeby w wesołej i radosnej atmosferze poczekać pewnie na następny sezon w Chorwacji. Wy też się podzielcie w komentarzach, czy już planujecie dwa tysiące dwudziesty szósty w Chorwacji, czy macie pomysł na wiosnę, czy na lato, czy może na jesień, tak jak my, chociaż tak naprawdę nie ma tutaj odczuwania jesieni, bo jest bardziej lato. Tak praktycznie po trzydzieści stopni dziennie mieliśmy przez cały pobyt od piątego do siedemnastego września?
Tak.
Jakoś tak. Woda akceptowalna, w sensie nie jest źle. Bywała cieplejsza, ale bywała też zimniejsza. Przez półtora dnia podczas tego pobytu była taka pora pochmurna i deszczowa, ale tak ogólnie jest spoko. Tak jak spoko jest ten kolor wody i my jesteśmy spoko. Dlatego teraz taka krótka migawka, czego można się spodziewać. A my już zapraszamy do kolejnych właśnie filmów z tegorocznej, dla mnie drugiej wyprawy, dla ciebie pierwszej. <laughs> Tak jakoś wyszło.
A partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Plenty, która wypożyczyła mi kamerę trzysta sześćdziesiąt stopni, żeby nie trzeba było jej kupować na urlop. Ja sobie leżę, a kameruję się raz na morze, raz w górę. Nie trzeba operatorki kamery, <laughs> nie trzeba w zasadzie nikogo. Po prostu raz pokażę wam to, raz tamto. Po co kupować sprzęt na dwa tygodnie i wydawać na niego dwa i pół tysiąca złotych, jeżeli możecie go wypożyczyć w Plenty? To jest bardzo fajna opcja, z której ja chętnie skorzystam. Link do Plenty macie w opisie. Tam wypożyczyć można nie tylko kamerę trzysta sześćdziesiąt, ale możecie wykupić smartfona, może nawet lodówkę tak naprawdę, chociaż ja tego nie sprawdzałem. Także Plenty, wybaczcie, jeśli ja coś tam tutaj nakićkałem, ale na pewno możecie też wypożyczyć jakieś konsole, projektory, telewizory nawet możecie wypożyczyć, komputery, jak macie taką potrzebę, ale na pewno nie możecie wypożyczyć tych widoków w Chorwacji, które właśnie teraz wam pokażę z kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, bo tego nie można wypożyczyć. Trzeba tutaj przyjechać i sobie po prostu popatrzeć i też ponagrywać. No nie? A teraz jeszcze nieco informacyjnie, zanim nacieszycie się widokami do końca tego filmu. Nasza wrześniowa chorwacka wyprawa przyniesie jeszcze około dziesięć filmów, które ukazywać się będą od razu po zakończeniu mojego czerwcowego cyklu filmowego. Wszystko to po to, abyście mogli oglądać waszą ukochaną Chorwację przez wiele, wiele miesięcy. To jednak nie koniec niespodzianek na kanale, bo w międzyczasie ukazywać się będą też inne, może czasami zaskakujące produkcje.
Nasz wrześniowy pobyt w Chorwacji dotarł jednak już do ostatnich dni. Mówiąc szczerze, cieszymy się jesienną aurą w Polsce, bo choć wiadomo, że do Chorwacji jedzie się głównie po piękną pogodę, to mimo wszystko potrafimy też docenić to, co mamy w domu za oknem. Nawet jeśli czasami w codzienność zajrzy nieco szarości, ale hej, po to też właśnie powstają te filmy, aby nieco obudzić wasze chorwackie, kolorowe wspomnienia. No to co, mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych filmach.